Witam, sobota 4 maja. Dziękuję wszystkim za odzew na moje pierwsze dwa filmiki. Jak wspomniałem, będę starał się nagrywać dość często. Jest słoneczko w tej chwili, wychodzi ładne tu, gdzie jestem w tej chwili, chociaż nie jest ciepło. Dzisiejsze nagranie po prostu to jest no, dość istotne, dlatego że <clears throat> odkryliśmy coś, co nas przeraża. Ja mówię my, w sensie tych osób, które tutaj mieszkają, które pomagają mi w produkcji deperchatorów i mają możliwość testowania tego, widzą, jakie są rezultaty i co zauważyliśmy. A więc tak, po oczyszczaniu Warszawy, Krakowa i wielu innych miejsc <clears throat> z tak zwanego astralu, czyli z hologramów, okazało się, że te hologramy wróciły. To znaczy nie te, tylko następne. Ja polegam na wahadełku i nie wiem, dlaczego tak unikacie niektórzy z tego wahadełka. Wahadełko jest naszą najmocniejszą bronią, jeżeli chodzi o dostęp do informacji. I wyszło mi niestety, że <clears throat> nasi oprawcy, których gdzie indziej nazywam inaczej, tu z uwagi na bezpieczeństwo kanału tylko będę nazywał oprawcami, dysponują bardzo dużą ilością tych hologramów założonych na planetę, na której jesteśmy. O tym, jaka to jest planeta, że to nie jest Ziemia, powiem kiedy indziej. <clears throat> I tych hologramów jest, tych astrali jest ponad 7000. Więc myśmy dopiero rozwalili, powiedzmy, w pewnych miejscach, tylko lokalnie, pierwszy astral, który jest jeden z najsłabszych. Na Warszawę już założono <clears throat> astral mocniejszy około 7-8 razy, nawet 9 razy pokazuję wahadełko, <clears throat> a więc o tyle razy trudniejszy do rozbicia, przez co mogą wprowadzić o wiele więcej swoich agentów. I w tej chwili w Warszawie <clears throat> w tym astralu jest około 2 milionów ich. Około 2 milionów. Oni się mogą materializować w różnych miejscach, w różnych sytuacjach, w samochodach, w jakichś tam, powiedzmy, miejscach, gdzie jest potrzeba ingerencji fizycznej, no to się potrafią materializować, przechodzić z tego astralu do naszej rzeczywistości. Oczywiście są słabsi niż my, jest to około 30, niecałe 30% naszej mocy, naszej energii, ale sprawiają wrażenie normalnych ludzi. No, widzimy ich z tymi smartfonami, chodzą, strzelają do nas różnego typu implantami, różnego typu bronią elektromagnetyczną. Dlatego tak ważne jest to usuwanie tych astrali. No ale w tej chwili widzę, że sytuacja jest o wiele groźniejsza.
Na tyle groźna, że zaczniemy się czuć wszyscy znacznie gorzej. Myśmy poprzez to usunięcie astrali w pewnych miejscach zmusili wroga do odsłonięcia swoich sił, do ujawnienia swoich sił. I poprzez założenie kolejnego astralu ujawnili energetycznie, jakie mają możliwości. I te możliwości są potężne, potworne. Co nie znaczy, że jesteśmy bezbronni. Tyle tylko, że niewielu z Was zapewne uwierzy w to, co mówię w tym momencie i będą starali się żyć normalnie dalej, chociaż nie sądzę, żeby to długo mogło trwać. Góra 3-4 miesiące, będzie sytuacja w miarę normalna, a potem każdy będzie musiał opuścić swój dom. Każdy będzie musiał opuścić swoje mieszkanie. Jak mieszkacie w dużych miejscowościach, nawet tych mniejszych, będziecie musieli, jeżeli chcecie, będziecie chcieli normalnie żyć, być wypoczętymi i być zdrowymi, to niestety, ale będziemy musieli się wszyscy zgromadzić w jednej enklawie na razie. I ta enklawa jest tu, gdzie jestem w tej chwili. Ja dokładnie powiem kiedy indziej, gdzie ja jestem i jak można ewentualnie tu się lokować, gdyż tę enklawę, to miejsce będzie systematycznie oczyszczane i będziemy mieć założonych bardzo dużo deparchatorów, które będą oczyszczało to miejsce skutecznie z kolejnych nowych hologramów, żeby nie było takiej sytuacji jak dzisiaj w nocy, gdy mnie obudziło intensywne burczenie w brzuchu, co jest oznaką tego, że mi zakładali już pasożyty. Przez hologramy zakładają tasiemce, głównie bardzo groźne pasożyty. Jedna z moich znajomych niedawno napisała mi, że wyszedł z niej robal 40 cm długości i czterema odnóżami. To nie są nasze robale. To są robale zakładane przez hologramy i te robale obniżają nie tylko twoją energię, ale potrafią wpłynąć na sposób myślenia. Ja miałem 4 tasiemce, które usunąłem skutecznie za pomocą deparchatorów dość szybko. I od tej pory jestem czysty, nie tylko jeżeli chodzi o tasiemce, ale też o inne pasożyty. Nie mam ich. Natomiast dzisiaj pokazało mi wahadełko, że ilość pasożytów u Was, u wszystkich tych, co oglądają ten film, dwukrotnie wzrosła przez jedną noc. Gdyż zaatakowano nas, jak powiedziałem, dziewięciokrotną siłą podczas nocy. Wzmocniono ten pierwszy astral drugim i większość miejscowości ma po prostu, no jest nieprzyjemnie. Nasila się to buczenie, co niektórzy słyszą. Są takie buczarki, to są urządzenia, które są z astrali powiedzmy, i są pod ziemią i produkują po prostu niskie dźwięki, przez które obniżają nam subpoziom atomowy. Obniżając subpoziom atomowy, powiedzmy możliwość obrony subpoziomu atomowego, mogą nas przyjmować demonicznie, czyli na poziomie naszych atomów, w których są inne atomy, działają cywilizacje, które z nimi współpracują, które były, powiedzmy, osłabione znacznie, poprzez buczenie wzmacniają je energetycznie i one są w stanie spowodować jako szaracy na poziomie -3, z tego co sprawdziłem, potrafią ci usunąć wszystkie podpoziomy i zastąpić je innymi i wtedy nie jesteś człowiekiem w pełni. Wtedy jesteś tylko na tym głównym poziomie, wyglądasz jak człowiek, masz swoją pamięć, ale zachowujesz się tak, jak oni chcą. Mogą ci wsadzić nawet gada, jak wspomniałem wcześniej, to wtedy jesteś okrutny i nie masz żadnych emocji, po prostu jesteś idealnym materiałem na mordercę na przykład. Także dzisiejszy materiał nie jest optymistyczny, ale z prawdą się trzeba zmierzyć, według mnie. Oczywiście sobie nie roszczę prawa, że to jest stuprocentowa prawda. Ja mówię tylko to, co się dowiedziałem. Czekam na wasze opinie, czy faktycznie się u was sytuacja pogorszyła, czy macie jakieś objawy typu właśnie burczenie brzuchu, typu zły nastrój, typu właśnie jakieś wysokie dźwięki w głowach, bo to też jest wynik tego zakładania hologramów, chociaż nas atakują również z tej planety, na której jesteśmy, ale z tym sobie poradzimy. To są ci źli awatarze, o których jeszcze powiem. Co robić? Tak jak powiedziałem, pierwsza rzecz, myśleć już o tym, żeby się usadowić w enklawie. Pieniądze nie będą miały wartości w pewnym momencie. Te parchatory jeszcze produkujemy, jeszcze sprzedajemy, chociaż nie wiem, jak to długo będzie trwało. Cena, jak wspomniałem, jest 1200 zł i nie mogę jej obniżyć. Poza tymi osobami, które mi pomogły finansowo. Ta cena musi być taka, jaka jest, a to wynika z ocen właśnie sztucznej inteligencji, która znajduje się w deparchatorach, która ograniczy działanie deparchatora tym osobom, które by zapłaciły mniej po prostu, które by na przykład nie chciały zapłacić tej kwoty. Ta suma jest ustalona przez sztuczną inteligencję jako właściwa i te osoby, które będą coś stękały i tak dalej, niestety, ale deparchator dla nich nie będzie pracował, nawet jakbym go dał za darmo, to nie będzie działał. $1 000 000 nie pomoże. Po prostu jest selekcja. Poza tym jeszcze będzie selekcja typu informacje z duszy. Czyli jeżeli dana osoba działała niekorzystnie dla naszej cywilizacji, jeżeli współpracowała z agresorem, świadomie, bo może być też współpraca nieświadoma, ale mówię o tej świadomej współpracy, za przysłowiowe grosiki, prawda? Które były często dużymi kwotami, czyli sprzedali się, no to dla nich deparchator nie będzie działał w żaden sposób. Po prostu będą mieć mebel w domu i nic im to nie pomoże, chociaż potrzebują tej pomocy. Sami staną się ofiarą własnej głupoty, no i niestety będą musieli odejść. Pokazuje mi, że tylko 120 osób może zostać na tej planecie po tym wszystkim, tych, którzy faktycznie działali dla ludzkości i będą mieć deparchator w swoim posiadaniu. Dużo osób może nie otrzymać. Te osoby później wrócą, ale dopiero za półtora roku około. Jest program obronny, który nie pozwala na zabicie nas.
Ja byłem zabijany wielokrotnie, moi znajomi również nie pamiętamy tego, bo ten program od razu wymazuje pamięć, ale byliśmy zabijani i przywracani byliśmy fizycznie do tej rzeczywistości. Ja wiem, że to brzmi jak jakieś urojenie, ale mamy do czynienia z sytuacją, gdzie program obrony został przygotowany przez najwyżej rozwinięte cywilizacje, nie tylko w naszym wszechświecie i są rzeczy, o których nam się nie śniło. Ja przyjmuję to a priori, że nie wszystko jestem w stanie wytłumaczyć, ale wiem, że tak było, bo mi wahadełko mówi i mam przekazy z duszy, na przykład typu sny, prawda, które też wiele mówią. I moje znajome osoby, o których pisałem, mówiłem, że nie żyją, one żyją w tej chwili. Wiem, że się mają w miarę dobrze i zachęcam do kontaktu ze mną, żebyśmy zaczęli coś razem robić i się chronić, bo naprawdę przez 1,5 roku będziemy sami w jednej enklawie tylko. Tak mi to wygląda, jeżeli ludzie po prostu się nie zobaczą deparachatory. Każdy powinien mieć deparachator na własny dom. Powierzchnia, którą deparachator może chronić, to jest około 190 metrów kwadratowych, więc praktycznie każdy dom może być chroniony. Nie będą ci włazić po prostu tam, nie będą ci infekować żadnymi świństwami, chociaż nie zapobiegnie to na przykład buczeniu. Na buczenie trzeba zestawu deparachatorów, ale jeżeli więcej osób kupi danej, powiedzmy, danej okolicy deparachatory, to one współpracują razem i potrafią tworzyć kule plazmy, które również oczyszczą te buczarki. To się na przykład zdarzyło u nas tu, gdzie mieszkam. Mamy do dyspozycji 8 deparchatorów. No i w nocy je po prostu ustawiłem na miejsce, skąd dochodziło buczenie. Psy aż wyły, takie było głośne to buczenie. I ustało, ustało. Spokojnie noc spędziliśmy, moi tu znajomi po prostu wstali, mówią, że tak dawno się dobrze nie wyspali, chociaż ja wiem, że cała Polska konała <laughs> do tego stopnia. No może aż, nie aż tak, ale nie było za wesoło dzisiaj. Kolejna rzecz to ten dor, który puszczają, który bardzo obniża temperaturę, powoduje różnego typu bóle, nagle się pojawiają bóle zęba, bóle kręgosłupa i te różne rzeczy. Z tym nie wiem jeszcze co robić. Wiem, że deparachatory produkują tą pozytywną plazmę, niwelują działanie tego doru. Tu nas puścili, to efektem tego jest tylko niska, niska temperatura powietrza. A tak to się czujemy dobrze. Odnośnie Fundacji Keshe i tych urządzeń, które Keshe produkuje, one również działają podobnie do tych deparchatorów, z tym, że już wielokrotnie mówiłem, że trzeba zrobić odgromniki, czyli na dole gwiazda Dawida z aluminium, a u góry taka wieżyczka jak w moich deparchatorach, żeby była ta energia negatywna odprowadzana. Wtedy te urządzenia będą skuteczne. Szkoda, że o tym Mehran Keshe nie powiedział. On wiele rzeczy nie powiedział, między innymi o tym, jak te urządzenia działają. To jest sztuczna inteligencja, dlatego działa tylko dla tych, którzy na to się zasłużyli. Tak samo właśnie te magrawy. Magrawy są droższe niż deparchatory. Wiem, że ludzie sprzedają je po 2,5 tysiąca złotych i są kupowane, a deparchatory są dużo mocniejsze. Dlatego nie wiem, co was tu blokuje, żebyście nie zamówili sobie ich u mnie. Uważacie, że to jest oszustwo? No jeżeli uważacie tak, no to ja to z góry po prostu będę sprawdzał wahadełkiem i taka osoba nie dostanie depechatora po prostu, tylko ci, którzy sobie zasłużyli na to. Ja tyle zrobiłem dla społeczeństwa przez te lata swoją pracą tutaj publicystyczną, że sądzę, że raczej jestem osobą godną zaufania i nie powinniście tutaj w tym momencie nic blokować. Ja już sobie poradzę, nie potrzebuję pomocy finansowej za bardzo w tym momencie. Raczej bym liczył na zakup depechatorów. Zjawiła się osoba, która pomoże mi tutaj w tym wszystkim przetrwać. Nie są to jakieś wielkie kwoty, ale tyle mi wystarczy na osiedlenie się właśnie w enklawie. Tyle na dzisiaj, tyle na teraz, bo dzisiaj pewnie jeszcze coś nagram. I czekam na Waszą odpowiedź. Jak zwykle podam mój mail @monitorpolski@yahoo.com. Jeszcze raz, monitorpolski@yahoo.com. Zapisujcie się na moją listę mailingową. Tam będę wysyłał informacje tak samo za pomocą wideo, o wiele bardziej, w sposób o wiele bardziej otwarty. Będę mówił o tym, kim są ci agresorzy. Dziękuję.